Jak ten odcinek będzie wam się podobał, to będzie w ogóle wielkie szczęście, bo w odcinku wytłumaczyłem właśnie, jak pomyślałem, że zrobię właśnie taki film. Światło mnie zasłania jak zwykle i chcę wam powiedzieć, że już jutro o godzinie 19:19 pojawi się nowy film z nowej serii na tym kanale, dlatego musicie zostawić łapę, wiecie co dalej robić. No. IP macie sklep, który możecie sobie doładować na Kidowice macie, oj, zdradziłem już. Macie link w opisie do tego sklepu. Zostawić mocną łapę, suba. Mam nadzieję, że wam się takie wstawki podobają. No i cóż, jak wam się podobają takie wstawki, to będzie bardzo miło, to będę wiedział, że dalej robimy. Dobra. Intro i no. Witam moich widzów w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku reakcja na QRY TYRKA. Direct by Julita Różalska. Trochę będzie reakcja na ten. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich reakcji, bo dziś jest może i ostatnia taka reakcja, a jutro o godzinie 19:19 pojawi się film z Kidowic, z właśnie tego serwera online, dlatego oglądajcie.
Nagraj mi teledysk, proszę. Zanim dogoni nas czas, chciałbym jeszcze poddychać.
Wow. A i jakby co, to QRY powiedział do Julity, czy mu nagra właśnie ten teledysk.
Skminić ten hajs, trochę sobie poużywać. Zobaczyć, jak to jest ciągle wygrywać. Jakie to uczucie być ciągle na szczytach. Ale póki co tyram, siedzę sobie i dybam.
Wow. Nie wiem jak mam dalej określać te piosenki różnych youtuberów, bo miałem nagrywać się Kidowica, ale pomyślałem sobie, zostawię ten super odcinek na jutro. To dlatego.
Ale póki co tyram, szczerze mordo nie ukrywam.
A, to jest piosenka. Ta piosenka jest o Julicie. Idziemy do refrenu od razu, a nie. To było tu?
Chciałbym się wyrwać, chociaż ten jeden raz, bo ciągle tyrka i ciągle goni czas.
Wow. Oj, tu właśnie było jak QRY przypapro sobie. Chyba w nos albo w dziąsło gdzieś tak.
Za mało odpowiedzi, a za dużo pytań. To wszystko we mnie siedzi, czasami siada psycha. Zbyt wiele czasu straciłem na gdybanie, lecz będzie dobrze, ty wiesz o tym, kochanie. Bo wszystko, czego dotknę, zamienię w złoto. Za dużo czasu poświęciłem tym głupotom.
Wow.
Dlatego młoda dziś
Dla mnie rok 2023 minął miłośnie. A czemu? Bo... Czemu? Bo minął tak, czemu miłośnie? Bo tak, Kartoni jest teraz z Przemkiem Pro, Julita z Curym, Bedoes oświadczył się swojej kobiecie. Co jeszcze się stało? A, i Shio Julii Żugaj się oświadczył.
zajmę się tobą. Masz moje słowo, chciałbym się wyrwać, chociaż ten jeden raz, bo ciągle tyrka i ciągle goni czas.
W ogóle będzie to nowa seria z Kidowic będzie powiązana z tym, że właśnie z tym, że będziemy tak jakby survival prowadzić tam. To będzie już jutro o godzinie 19:19. To kto jeszcze nie zasubskrybował kanału, musi to teraz zrobić. Muszę przeprosić widzowie, że na moim drugim kanale Vibolibo Ugorlix Plus nie pojawił się dzisiaj film, ale będzie, tylko trochę później, bo nie zdążyłem go nagrać. Dopiero sobie tego zapomniałem całkowicie, że patrzę, jest godzina 14:14, a patrzę w telefon, miałem wtedy obiad. Patrzę, a ja mam film mi przychodzi na kanał Szczypson Plus. Ja to tak myślę, ej, o czym zapomniałem. Teraz przypominam, że nie nagrałem filmu na kanał właśnie Vibolibo Ugorlix Plus. Tak możecie teraz, będziecie pewnie pisać, że ej, czemu robisz te same godziny filmów jak na kanał Vibolibo, jak kanał Szczypson Plus. Nie opytajcie o mnie to, bo nie odpowiem na te pytanie. A to by było chyba już na tyle. Ocena mojego teledysku 8 na 10 tam, bo nie będę takim chamem, ale będzie tak gładko. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich reakcji. I dzisiaj jeszcze może pojawi się film z reakcji na śmieszne TikToki o zwierzętach. Zostawcie łapę, suba, pozdro!